Dobra, gdzieś tam w filmie gadałem z tym klejem i myślę, że nagram to, bo mam te dwie śrubki i to wyjdzie akurat na tym, czy ten klej, nie? Czy to opłaca się kupywać? To ile mi to zajdzie? 2 sekundy. Także jak widać, to jest ten, ja go wziąłem z AliExpress. Tubka jest, pisze 50 ml, ale go tu nie ma. Oni nalali go gdzieś, nie wiem, do takiego połowy gdzieś, o tyle do tej kropeczki. I to jest stanowczo dużo. On kosztuje, ja wam powiem, nie wiem, na złotówki będzie z jakieś 10 zł, a ten oryginalny u mnie kosztuje, nie wiem, 50 czy 60, także spora różnica. Kleju jest tyle, że spokojnie, to jest tuba, nie wiem. Dla mnie to wystarczy na 120 lat. Jak mówiłem, on się różni po zaschnięciu, z tego co zauważyłem od tego oryginalnego kleju. Różni się od tego kleju oryginalnego z tym, że on jest jakiś taki, jakby to powiedzieć, przezroczysty jak zaschnie, a tamten oryginalny jakby taki błękitny, szary, jaki taki, wiecie, jak już wysechnięty błękit to wygląda i... Ale no zobaczymy, nie? I wygląda jak wygląda. Ja go trochę tutaj kapnę. Tak jak oni mówili, dwie kropeczki i ja tyle go kapię, dwie kropeczki, dwie kropeczki po dwóch stronach. Niby taka sama ilość. Wkręcę go do tego. Nie mocno, tak żeby tylko się trzymało. I na drugi tak samo. Mniej więcej taka sama ilość chyba. To i tak się rozprowadzi po tym gwincie. Dwie takie same śruby, dwa taka sama siła wkręcenia tego. O. Dobra, będzie i tak. Ta, to tak samo wchodzi. Tak wkręcam na małą siłkę i kapnę jeszcze po tym gwincie. I po drugim tak samo. Jako że to schło mi dość długo, powiem, że od wczoraj dzisiaj dopiero jakoś złapało, a na tym co mam tutaj, to on jakby taki kleisty jeszcze został. Więc on jakiś dziwny jest przy łapaniu i ja zrobię tak, że tą jedną śrubę, no mniej więcej tak samo to wyszło, położę na biurku, a drugą położę na kaloryfer, niech to schnie i zostawię to na 24 godziny idealnie.
I jutro dogram wam końcówkę filmu i zobaczymy, odkręcimy, czy on cokolwiek jest warty, jak to zaschło i czy jakaś różnica w tym przyłapaniu będzie. U mnie w pokoju jest 22 stopnie, a na kaloryferze mam 50-60 stopni Celsjusza. Także będzie jakaś różnica, ja sobie to zostawię i wam jutro powiem. No bo naprawdę to jest no 5-6 razy taniej jak u mnie i ja wiem. Ktoś sobie coś zamawia, może warto wziąć, jak gdzieś mu będzie, może przy okazji trzeba. Także no jutro jak to wyschnie, to wam dam znać. Równiutko 24 godziny poczekam. Dobry dzień. Zapomniałem na śmierć o tym teście, ale mi się odpomieniało. Nie będziemy tutaj przedłużać i ten. Z tym klejem nie było 24 godziny, tylko na 48 zostawiłem. Ta leżała na biurku, a ta na kaloryferze, jak mówiłem, 50 stopni. Jak to przyschło, tak to przyschło. Odstawimy na razie. W razie czego mam kombinerki, żeby nie łazić, jak nie odkręcę ręką, ale ten też stał 2 dni i jak widać, jeśli no aż tyle go nie nacielapałem i patrzcie. On dosłownie na takich powierzchniach jak tego to nie zasycha. Ja nie wiem, aż za dużo go nie dałem. No on jest dosłownie nie wyparował nic i zobaczymy te śrubki. Moim zdaniem coś z nim jest nie tak i... Ale zobaczmy. Może od lewej do prawej. Zrobię jakiegoś zooma, żeby było lepiej widać. Czy to jest suche. Chwila, bo ja sam nie widzę. Coś już widzę na kamerze, że on jakiś mokrawy jest. A on jest mokry. Ten jest, co leżał na biurku. Normalnie mokry. Jakby wcale nie sechł. Nie wiem, czy to taki musi być, ale moim zdaniem nie. Ten drugi z kaloryfera. To samo. Jak glut normalnie. Nawet nie szarpie nim mocno, on się klei dosłownie, ciapla się. On nie powinien taki być, ten LOCTITE. On powinien normalnie wyschnąć. I to chyba jest, jak mówię, 2 albo 2,5 dnia gdzieś. Także myślę, że to jest z braku laku by użyć, ale ja bym go raczej nie kupił. Spróbuję go w rękach wykręcić ten z biurka. O kurwa mać. Dlatego się przygotowałem. Czekaj, żeby było coś widać.
O kurwa. O kurwa. O kurwa. O, dopiero puściło. O. Uch. Powiem wam, że jeśli ja w tą kamerę, w lunetę nalałem <laughs> na tyle tych, to nie ma dziwa, że on się nie rozkręca, ale tutaj się ciapla, ale w środku nie wiem, czy widać, pewnie nie widać nic. Chwila może. Tak jakby on trochę przysechł, albo jakby go... On tak jakby musiał mieć styk metal z metalem, on dopiero się robi taki. Widzicie, a spróbuję te drugie. Czyli tutaj było skoro i ja mówię tak na rękę, jak dokręcam śrubę. Miałem klucz dynamometryczny, to wam powiem, że o. Bardzo dużo siły. Myślę, że nawet z 10 newtonów, newtonometrów. Robimy ten z kaloryfera. O kurwa. Czekaj, muszę się zaprzeć, człowieku. Kurwa. Nie ma mowy. O kurwa, nie ma. Zobaczcie, aż ten. Żeby nie było, że ściemniam. Aż opilki metalu, opiłki, kurwa, się zebrały. Zerwałem z tej śruby. <laughs> Ja pierdolę, to nie jest ten. Niebezpieczny on jest, że tak powiem. Także go se możecie jedynie użyć. Ja bym przynajmniej tak zrobił tam, gdzie naprawdę nie chcecie już tego wcale wykręcić. Ja wiem, że go tu dużo nalałem na całą długość tego, ale nawet jakbyś malutką kropeczkę dał, to naprawdę by trzeba było... Patrz, aż kurwa się śrubokręt zaklinował w środku. Ach, ja pierdolę. Uff. Nie, nie, to nie jest ten klej na pewny chwyt. To jak naprawdę chcecie sobie coś zakleić na święty amen pacierzu, to taki, to nawet nie trzeba dużo dawać, bo widzieliście, ile tutaj jest tego gwintu.
7 mm. Nie wiem, jaka to śruba, żeby nie było. Piątka, szóstka gdzieś. Szóstka. Także tutaj poszło, ten gwint się oczyścił. Także nie wiem, jakby to dawać i mieć nadzieję, że odkręcisz to dosłownie kropeluczkę, taką na muśnięcie. Bo inaczej nie ruszysz tego za sukinsyna wkręcić. Też ciężko idzie, cholera. Aha. Za mocno łapie. Za mocno łapie i nie wiem, czego nie wysycha. I w ogóle jest taki szorstki, wyschnięty, nie taki jak ten oryginalny LOCTITE. Także myślę, że naprawdę nie warto oszczędzać i kupić sobie oryginalny ten ze sklepu i się łapy kleją. Tutaj to naprawdę no dałem, zresztą widzieliście na gwincie, on się kurwa ciapla się to, klei się to. Jeszcze gdzieś na śrubie zostawić tego, przecież tam się wam brudu będzie zbierało. Nie, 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 nie ma mowy. O kurwa, sobie łapę tylko zabrudziłem. Także zmarnowałem tylko dwie śruby. No za chuja tego nie wykręcisz. No nawet nie będę robił, bo sobie jeszcze palce rozjebię. Widzieliście, jaka siła. Także radzę sobie odpuścić. <laughs> Na razie. Teraz już wiem wszystko. Aha, jeszcze zapomniałem chwilkę. Czego da się zmyć? Kurwa, całe mam biurko w tym. Może na tym będzie też lepiej widać. Mam ten zmywacz do paznokci. Kapniemy tu, będzie lepiej widać. Zmywacz do paznokci w razie czego. Tak jakby. Tu ze śruby. Chwila. Tak jakby schodził, nie? Zmywacz do paznokci, czysty aceton.
Jakby tak szczoteczką jeszcze przejechał, myślę, żeby mu czyścił. Tak mi się zdaje. Czekaj, dobra, a na tym jeszcze. Żeby światło się odbija. Tak, idzie acetonem, on idzie. Acetonem się zmywa. A mam jeszcze do sprawdzenia benzynę zwykłą, normalną, taką do farb. Nie. O kurwa, jeszcze gorszy się zrobił. O, ale cię petlawi. O. Papka się zrobiła. O nie, nie, nie. A jakby zrobić jeszcze coś innego? Chwila. Kurwa, całe biurko będzie mi śmierdziało. Czekaj, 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 czekaj. Dobra. Jakby zrobić tak, że wleję w tą, co się nie chciała odkręcić. Czy tam w lizie? Chyba nie. No. Bo nawet i do tego wleję. Czy to się poluźni, jak wkręcę kilka razy. Długi film, ale tak jakby on no, rozpuszczał ten kleik. Nie bardzo, ale po wkręceniu śruby już chuj, łapę sobie paćkam. Tak, tak jakby już go ten wymyło. A zobaczmy, czy to puści. Teraz po tym zalaniu, czy nie. Nie, kurwa, nie mam mowy. To tam do środka nie dojdzie, ale uhoho. Aceton jakby było najlepiej. Czekaj, tak może. Tak jeszcze wyciaplam to. No.
Aceton rozpuszcza go. Ale łapy walą. Także tyle, nie? No mówię, on jest taki, żeby naprawdę dosłownie kropeczkę dać i to taką kropeczkę, że dosłownie pyk i nic więcej, dosłownie takie muśnięcie i to powinno przyłapać, bo nadalej to po prostu nie odkręcicie. Jak odkręcicie coś delikatniejszego, to po prostu możecie zniszczyć coś. Już tam śrubę to jeszcze wiecie, albo zerwiecie łeb. Śruba nieduża, no na taką siłę jak ja teraz użyłem, szóstka, to przecież nie jest aż taka duża śruba. On powinien powoli się wykręcić, żeby tak ciężko, tak no, za mocno złapało. Także tyle. Trzymajcie się, wiecie. Lepiej nie oszczędzać, jeśli macie coś tego. Ja go chciałem użyć do skręcenia lunety i tutaj bym się zastanawiał grubo, albo naprawdę dać dosłownie koniuszek igły na tą śrubkę i tyle, albo liczyć się z tym, że tej lunety z montażu po prostu nie zdejmiecie albo zerwiecie te śruby i tak na 100% będzie, na 99%. Dobrze, także nie wiem, co dalej nagram, ale myślę, że się przyda, nie? Przynajmniej mi się przyda, no bo <laughs> gdzieś tam, gdzie nie chcesz czegoś zniszczyć, ja bym tego po prostu nie pchał na razie. Że to tego mało znalazłem, obciapaliłem ją i niby trochę bardziej tu wyschło, ale to naprawdę było mizernie dane. I zobaczymy, jak ta zejdzie. Śrubka 3 mm. Czy ją wykręcę, czy tego. Znajdę na internecie, pokażę wam, o co chodzi z tym. Też każdy widział LOCTITE'a, ale po tym gwincie wezmę. Tam ciężko idzie jak cholera. Naprawdę ostrożnie z nim trzeba, jak taka cieniutka warstewka tutaj jest i po tym jeszcze idzie, ale to końcówka to tu coś bardziej to przyschło na tym gwincie. Tak jakby musiał mieć metal z metalem kontakt i to naprawdę dosłownie taka warstwa igła, igiełka dosłownie, igiełką puścić na gwincik jakąś dosłownie tak kapnąć tutaj i to powinno wystarczyć. Więcej naprawdę nie ryzykowałbym. Ale on jest jakiś taki niepewny, także takie ryzyko to też nie wiem, czy warto przy niektórych elementach podejmować, chyba że naprawdę coś łapiecie, nie wiem, takiego, że nie będziecie musieli odkręcać. Tamta na kaloryferze naprawdę poszła po całości, ale <laughs> Tutaj bardzo mało tego dałem. Praktycznie nie widać. No. Dobra, na ty. Zrobię wam przyklejkę z tamtego. Tamten jest taki niebieski, jak już wspominałem, albo nie. I tamten macie pewność, że wykręcicie, a to nie. Sprawdzałem taki sam jest chyba jeszcze, sprawdzałem z kilka rodzajów. Nie wiem, LOCTITE robi mocny, słaby i lekki. A tutaj było chyba z 5 tych. Nie wiem, o co chodzi, ale ja bym się nie bawił. Lepiej kupić oryginał.